Co może znaczyć ONS?
Nie mam pojęcia.
Co może oznaczać ten skrót?
ONS?
Nie, pani nie powiem, ja jestem nie w temacie w ogóle.
ONS.
Odwal się ode mnie. <laughs> Nie wiem.
Only.
No.
Jezu, o to mi się kojarzy teraz z oralem.
Sex, only natural sex, nie wiem co.
ONS.
No.
Nie mam zielonego pojęcia.
No jak nie masz zielonego pojęcia?
Only, ale nie wiem co.
O Jezu.
Pewnie ostatnia literka to jest seks, ale...
One night stand.
Co to znaczy?
Znać się zna, tylko czego jest skrót dokładnie.
Yeah, the only thing I can think of, but doesn't make sense, OnlyFans, right? But I don't think it is, right?
No, it's not OnlyFans. No. It's one night stand.
Okay.
No, bo ja tak piszę, wiesz, do tych chłopaków, mówię, cześć Marek, on cześć Nina i sobie myślę, dobra, poklikamy, on od razu ONS. I sobie myślę, no mać, no.
Tylko o seksie mi się wydawało, nie?
No właśnie!
Nie wiem, jak jest na Tinderze, bo ja na Grindrze w sumie, <laughs> więc...
Oj, nie pomogę, bo jestem taka monotematyczna, od 30 lat jestem mężatką.
No to zazdro, pogratulować.
No to tyle mogę, nie pomogę.
To ja pani powiem, ONS to jest one night stand.
Aha.
Czyli, że chcą na jedną noc. I co ja mam myśleć o takich chłopakach?
<laughs> Jak lubi pani wyzwania, to niech pani zapróbuje. Jedna noc to nie całe życie.